Skałach, kochani. Całą powierzchnią stopy, tak żeby noga nam się paluszkami nie ześlizgnęła. Dawid mi dał taką radę kiedyś. No. Tutaj można czuć troszkę większą eksploatację rąk, bo jesteśmy na takim, nie wiem, chyba można powiedzieć na odciągu, ale nie był to, jak widzicie, jakiś mega długi odcinek, więc całkiem przyjemnie się go szło, mogę śmiało powiedzieć.